Hej, hej, hej! Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest Empire Total War z dodatkiem na wojennej ścieżce. E, witajcie! E, cóż tutaj ostatnio działaliśmy, mianowicie stoczyliśmy potężną, gigantyczną bitwę o Meksyk, Nową Hiszpanię. Oczywiście udało nam się ją wygrać. E, to była naprawdę długa i ciężka bitwa. E, kto nie widział, to oczywiście odsyłam do e, poprzedniego odcinka. A tymczasem cóż tutaj będziemy robić? E, oczywiście myślę, że skupimy się na ogarnięciu tej całej sytuacji, jaka tutaj obecnie panuje w Nowej Hiszpanii yy, po naszym fenomenalnym zwycięstwie. Tutaj jeszcze są niedobitki yy, tej armii, z którą mieliśmy przyjemność się zmierzyć. Yy, Tutaj jeszcze też są jakieś niedobitki. A tutaj jest jeden z oddziałów jeszcze nienaruszony. Dobra, tutaj mamy, tutaj mamy księdza, dwóch księży. A więc trzeba będzie tutaj wysłać naszego... Tutaj trzeba będzie wysłać naszego zwiadowcę, aby się z nimi uporał. Tak sobie myślę. Dobra. Ty oczywiście tutaj. Zlikwiduj i lecimy.
Kill in the shadows.
Dobra. Zobaczymy sobie, co tu jeszcze możemy zdziałać, porobić. O, tu jeszcze jest nasz zwiadowca. Ja bym go wysłał... A dobra, on tam gdzieś sobie... A, on tutaj do Gwatemali się udaje. Infiltruj, mój przyjacielu. Tutaj już zarządziłem uzupełnianie strat, co prawda nie we wszystkich oddziałach, ponieważ nie starczyło mi funduszy na to, ale w tych co mogłem, to oczywiście już się uzupełniają. Tutaj jeszcze mamy naszego agenta. Gdzie by go wysłać? Jestem ciekaw, czy będzie jakaś możliwość w późniejszym etapie dotarcia tutaj na Kubę, na Jamajkę, a więc czy będzie możliwość budowania jakiejś floty. Z tego co wiem, to chyba nie. No i troszkę boleję na tym punkcie. Dobra, ja bym gościa wysłał tutaj, na daleką północ, aby sprawdził, co tam Anglicy robią. Z tymi też za niedługo rozpoczniemy wojnę.
Dobra, jak to wygląda sytuacja w tej armii? Dobra, tutaj czekamy na dwa oddziały, a one się już zwerbowały tutaj, dobra. No cóż, myślę sobie, że będziemy chyba kończyć tą turę, ponieważ nic więcej nam nie zostało do zrobienia. Yy, co tutaj wy robicie? A, wy się tutaj zajmujecie nawracaniem ludności na animizm. Animizm oczywiście mamy tutaj oczywiście jak na razie zero procent. To jest dosyć smutne. Yy, niestety jest to w stu procentach, stu, w stu procentach yy, zewangelizowany region. Trzeba będzie to zmienić. Dobra, kończymy turę, lecimy dalej, zobaczymy, co zrobią Hiszpanie. Jestem bardzo ciekawy. W końcu stracili jedno ze swoich największych miast, jedną z największych prowincji. Czyżby oni przestali blokować mój port? Czy ja dobrze widziałem? Być może, ale zobaczymy. Dobra, tutaj Huroni tam dosyć mocno e, pociśli e, Anglików. Oj, tam dosyć spore ugrupowanie wojsk e, hiszpańskich. Oni coś tu kombinują za bardzo. Oni, a? Ci tu połączyli swoje siły. No i to zaczynają oczywiście sobie pozwalać na zbyt wiele. Okej. Dobra, to tutaj zajęli Huroni. Boże. Strasznie, strasznie yy, stają się mocni moi indiańscy sojusznicy. Tutaj droga zablokowana. Co tu się działo? Zostało zajęte przez Indian. Dobra, w takim razie nasz zwiadowca idzie tutaj. Infiltruj oczywiście. Dobra. Eee, napad wroga. To spalcie. Okej, tutaj możemy to wszystko zbudować przepięknie. Oczywiście to wszystko trzeba zniszczyć. Dobra, tutaj możemy odbudować tą kopalnię. A, jeszcze jedna ważna rzecz. Uzupełnić straty w naszym, w naszych oddział, w naszej armii, przepraszam was. Dobra, tutaj. Mm, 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 mm. Dobra, najpierw jeszcze zerknijmy, co tu jakie komunikaty mamy. Yy, dobra, to już zażegnane, zażegnane. Zamieszki. Zamieszki. To mi się troszkę nie... Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się, że tutaj są zamieszki. Yy, przyczyny naturalne. Oj, tutaj nasz, dowód, nasz yy, przywódca zginął. Dobra, zwerbujmy kolejnego. Yy, dobra. Mamy kolejnego generała, kolejnego wodza. Uj, tutaj naszego, yy, tutaj naszego agenta powiesili. Bardzo niemiło. Niemiło, niemiło. Niezbyt dobre wieści, jak na razie. Yy, tutaj docierają do mnie. Dobra. Mm. To... Oj, nie starczy nam hajsu. Szkoda. Ale to sobie odbudujmy. Teraz tak. Wy... Wyplenić mi, mnie to stąd tą...
Tribe requires.
He dies.
Tych księżulów. Tutaj tego gościa też można zlikwidować.
Sharp and ready.
Oczywiście. O, udany zamach, bardzo miło. E, dobra, jeszcze jeden tutaj gnój siedzi. Zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Mm. <laughs> Dobra, myślę sobie, że na razie spoko. Dobra, zakończmy tą turę, lecimy dalej. E, co tutaj będzie się działo?
Waiting for orders.
Tam nasza armia już uzupełniła e, swoje stany w stu procentach, a więc będziemy mogli lada chwila uderzyć na Brytyjczyków. Ponieważ ja nie chcę pozwolić Huronom na zajęcie w stu procentach terenów brytyjskich. Oni tutaj cały, cały czas coś kombinują. Trzeba będzie zrobić z nimi tutaj porządek. Mm. Ale zobaczymy. Znowu napad wroga. Nie za dobrze to tylko wygląda. Spalić to. Okej, okej, okej. E, Tutaj rekrutacja agenta się odbyła. W Santa Fe. <clears throat> Dobra, jego wyślijmy sobie tutaj. Tutaj właśnie zginął przed chwilą nasz poprzedni agent. E, dobra, tutaj to się zbudowało. Możemy to oczywiście rozbudować. Bardzo miło. E, tu oczywiście kopalnia. Czy ja już tutaj mam... Uzupełniałem się staty we wszystkich oddziałach, które zostały uszkodzone podczas bitwy? Chyba już tak. A więc nie pozostaje nam nic innego, jak tutaj zbudować tkacza. Tutaj zbudować tkacza. Ten ziomal, idziesz tutaj, likwidacja.
A man will die.
Okej. Tutaj oczywiście likwidacja. Oj, nie powiodło nam się to. Tutaj krwawe zamieszki cały czas, krwawe starcia z przeciwnikiem. Na szczęście słabną. Yy, dobra. Yy, musiałbym się uporać się tutaj z tymi oddziałami przeciwnika, co może nie być łatwą sprawą. Yy, teraz tak, teraz tak. Wy tutaj.
The shadows will hide me. I will use darkness like a friend.
Spoko. Teraz tak, tutaj możemy sobie zbudować tytoń albo bawełna. Sprawdźmy sobie, co lepiej stoi. Yy, <laughs> bawełna. Bawełna lepiej stoi. A więc budujmy tu sobie plantację bawełny. Spoko. No i myślę sobie, że czas uderzyć na północy. Yy, dobra. Co tutaj? Dobra. Ile tutaj już jednostek możemy werbować? Całkiem fajnie to wygląda. Mm. Wręcz bym nawet użył stwierdzenia, że wygląda to imponująco. Dobra. Mm, my.
War leader.
Ta nasza armia skieruje się tutaj.
Prepare for
Wypowiedz wojnę. Tak. Okej.
warriors born for war.
Dobra. Zostaliśmy wsparci przez naszych sojuszników, co oczywiście jest dla nas bardzo miłą wiadomością. Okej.
Okej. Dobra. Na razie całkiem nieźle wszystko tutaj się posuwa swoim własnym tempem. E, jak to tu jeszcze wygląda sytuacja? Dobra, nasze oddziały jeszcze tutaj uzupełniają swoje straty. Dlatego też zakończmy turę.
I go into the shadow.
Poczekajmy, zobaczmy, co się będzie działo. Okej. Chirokezi, Huroni. Spokojnie, Hiszpanie. Ten tu gdzieś się wybiera, trzeba będzie go wyeliminować. Bez wątpienia. Yy, tutaj agenci. Ty, ziomal. Zlikwiduj go. Oto twoje zadanie. Dobra. Co tu dalej? Bunt! Bunt! Gdzie są ci buntownicy? A. Jeszcze raz pokażcie mi ten komunikat. Gdzie jest bunt? A, tutaj jest bunt. Yy, co my tu mamy? Yy, co to są za siły? Powstańcy meksykańscy. Po raz kolejny. Yy, dobra. Teraz tak, to sobie... <laughs> Czy ja mam, czy jest sens na razie w to inwestować? Zastanówmy się. Dobra. Ty tutaj likwidacja, cyk.
There will be blood.
Okej, okej, okej. To możemy na razie zbudować. To też rozbudujmy. Ty, ziomal, yy, likwiduj ich tutaj.
My knife is sharp and ready.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No i myślę sobie, że się możesz przesunąć tutaj. Yy, teraz tak. Mm, hmm. Dobra, tutaj na pewno wszystko rozbudujmy.
Hiding from archers.
Yy, teraz tak, nasza armia. Yy, dobra, tutaj mamy raport z budowy. Wszystko pięknie, ładnie tutaj nam się rozwija. Yy, jeśli wszystko dobrze pójdzie, no to będzie całkiem niezły przychód yy, finansowy z tej prowincji, ponieważ jest ona przeogromna. Yy, tutaj jeszcze wszystko rozbudowujemy. Tutaj jest potężna flota hiszpańska, galeony. Oj, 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 oj. Dobra. To zbudujmy. No i myślę sobie, że trzeba będzie na nich uderzyć.
Slaughter them.
Nie ma innej rady. Dobra, myślę sobie, sejwujemy to. Oczywiście tutaj. I rozpoczynamy starcie. A ja was zapraszam już do bitwy. A więc widzimy się za chwileczkę. Do zobaczyska. Okej, już jesteśmy. Strasznie leje, strasznie, ale to naprawdę po prostu kosmicznie. Takiej ulewy jeszcze nie widziałem. E, dobra, wszystkie nasze oddziały gdzieś tutaj w te tereny. E, dobra.
Po prostu kosmos. Dobra, nasze siły rozciągną się tu. A za nimi oczywiście oddziały walczące wręcz. Chociaż nie wiem, czy w taką ulewę jest sens w ogóle używać oddziałów walczących przy użyciu broni palnej. Ponieważ to, co się dzieje, jest po prostu... To jest po prostu jakiś kosmos. To jest nie do opisania. Takiej ulewy to jeszcze po prostu <laughs> chyba jeszcze nie widziałem w żadnym Total Warze. E, dobra. Dobra. Tu, wy, tu, wy, tu. Artyleria gdzieś tutaj. E, w ogóle nie strzelajcie, bo to nie ma sensu. Dobra, rozpoczniemy bitwę. E, co my tu mamy? Tu jakiś oddział. Oddział pomocniczy łucznicy. Dobra, e, teraz tak, nasza piechota za wyjątkiem artylerii. Oczywiście formujmy z nich oddział, pododdział. No i podejdźmy sobie tutaj. Na spokojnie, na spokojnie. Po prostu leje jak z cebra. Nie da się tego inaczej nazwać. Dobra. Co tutaj słychać? Na razie nie widzimy nic więcej ich jednostek. Widzimy tylko i wyłącznie tych łuczników. Stawmy się tutaj. Dobra, tylko na spokojnie, na spokojnie. Tutaj nie ma co yy, szarżować. Dobra, przyspieszmy to. Zobaczymy, co się będzie tutaj działo. Zobaczymy, co zrobi przeciwnik. Yy, ten oddział tutaj na razie się przemieszcza. O, o, e, dobra, pauza, pauza, pauza. Dobra, ustawmy się tu. A więc bardzo mocno skróciliśmy drogę, jaką mają nasi żołnierze do pokonania. Ponieważ tutaj już są ich przeciw... tu są już nasi przeciwnicy. Tutaj już są meksykańscy żołnierze. No żołnierze, to też za mocne słowo, to są po prostu buntownicy. Nie bójmy się tego stwierdzenia. A ja buntowników nienawidzę. Z punktu widzenia oczywiście e, przywódcy kraju. Dobra, zaczynamy. Pierwsza salwa, pierwsze ofiary po stronie przeciwnika. Całkiem nieźle to wszystko wygląda. E, dobra. Dobra, przeciwnik zawraca. Przynajmniej na chwilę obecną.
Co oni robią? Latają w tą i we w tą. Nie umiem się chyba zdecydować, co by chcieli tak właściwie zrobić. Dobra, tutaj są łucznicy. Na razie przeciwnik dosyć fajnie obywa. Brak jakiejkolwiek koordynacji, jeśli chodzi o działania komputera. Jak widać. Tutaj troszkę zaczynają nam się odgryzać przeciwnicy. Ale myślę, że i tak powinniśmy sobie dać z nimi radę. Chociaż tak właściwie jeszcze nie skupiliśmy na nich ostrzału. Na razie skupiamy ostrzał głównie tutaj na tych łucznikach pomocniczych. No i tutaj na tych oddziałach, które właśnie zaczęły spieprzać. Są wojownicy. Dobra. Mm. Dobra, na razie trwa wymiana ognia pomiędzy nami a przeciwnikiem. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie w praktyce. Mm. Na razie trwa dosyć radośnie to wszystko. Swoim własnym tempem. Dobra, jak na, jak na razie drugi szereg nie ponosi żadnych, nie poniósł żadnych strat od żadnych zabłąkanych kul. To raczej powinno cieszyć nas niż martwić. Dobra. Ten oddział na razie chyba najbardziej obywa z oddziałów przeciwnika. Yy, najbardziej skupiony jest na nich ostrzał naszych arkabuzerów. No, tutaj chłopaki giną. Dobra, odwrót yy, został zatrąbiony. Dobra. Yy, teraz tak. Wy pogońcie ich. Wy pogońcie ich. To na razie byłoby tyle, jeśli chodzi o posunięcia naszej kawalerii. Łucznicy się tu kompletnie nie sprawdzają. Yy, z prostej przyczyny, po prostu są zbyt mało celni na dużym zasięgu. A wygońcie tych tutaj. Dobra, pauza. Teraz tak, nasi arkabuzerzy. Mm, arkabuzerzy tu jeszcze są. Yy, wstrzymać ogień. Teraz tak, yy, nasze oddziały długoliniowe, a więc oddziały walczące wręcz. Yy, gonić tych. Teraz tak, wy. Yy, tutaj tryb walki wręcz. Oczywiście atakujemy wszystkie oddziały przeciwnika po kolei.
Albo nie, dobra, wygońcie tych. Wygońcie tych. Wygońcie tych. A wy gońcie tych. Dobra, zaczynamy przedstawienie. Dobra, nasza kawaleria tutaj yy, naciera na przeciwnika. Nadciągamy oczywiście. Oj, tutaj ten oddział pomocniczych, oddział wojowników. Yy, teraz tak, pauza, pauza, pauza. Yy, kurde, schrzaniłem to. Dobra, wy, moi mili państwo, a skupcie atak na tym oddziale. Trzeba się go pozbyć. On może stanowić pewne zagrożenie, a resztą zajmie się oczywiście kawaleria. E, to, to nie powinno mieć... Nie powinno tutaj być żadnych wątpliwości. Dobra, nasze oddziały tutaj nadciągają. Indianie. Dobra, zaczynamy przedstawienie. Dobra, tomahawki poszły w ruch. Po obydwu stronach, zarówno u nas, jak i u Meksykanów. Okej. A kawaleria tutaj radośnie dokonuje rzezi na siłach przeciwnika. Dobra, tutaj y, już ich morale poszło się pieprzyć, stracili większość swoich sił. Y, dobra, kontynuujmy bitwę. Pogońmy ich. Ale to, ale fajnie to wygląda. Całkiem nieźle. Tutaj szamani w pierwszej linii. Y, bardzo szybcy, bardzo szybcy są jak na piechotę. Dobra, wy pogońcie tych tutaj. Dobra. Mm. Będziemy potrzebować jeszcze jeden oddział. Wy tutaj. Tylko komu ja to polecenie wydałem? A, tamtym. Dobra. Spoko. Mm. <laughs> Dobra, tutaj nasza kawaleria dokonuje rzezi uciekinierów armii przeciwnika. Dobra, ci tu już skończyli swoją pracę. E, pomóżcie tym gonić tych niedobitków tutaj. Chociaż myślę, że zaraz nie będzie takiej potrzeby.
Zostało ich tutaj siedmiu. Dobra, tutaj nasza kawaleria nadciąga, goniąc tutaj tych niedobitków. Oj. A więc powstanie e, meksykańskie w Nowej Hiszpanii się nie powiodło. Jak mi przykro. Nadciągać, nadciągać. Pędzimy, panowie, pędzimy. Jedziemy, jedziemy za nimi. Wiem, że jesteście zmęczeni, ale i tak musicie sobie dać z tym jakoś radę. Dobra. Dogoniliśmy ich na naszych Mustangach. Cóż to się tutaj wydarzyło? E, kilku kawalerzystów zginęło, nie wiem czemu, tak właściwie. Ale nieprzyjacielski dowódca zginął, co mnie oczywiście bardzo cieszy. E, dobra, tutaj jedynie zostały te niedobitki. Dokładnie pięciu ludzi. Dobra, załatwieni myślę już. Zadźgani lancami. O, tu jeszcze jeden. Tu jeszcze jeden ziomal próbuje uciekać, ale myślę, że niezbyt skutecznie. No, przywalcie mu. Dobra. Kluczowe zwycięstwo. Bardzo miło. Yy, udało nam się ich pięknie im skopać tyłeczki. Straciłem pięćdziesięciu pięciu ludzi zaledwie, a przeciwnik stracił sześciuset. Dobra, teraz tak, wy wracać tutaj.
Your words guide us all.
Yy, oczywiście pełnicie funkcję tutaj nadal garnizonu. Yy, teraz tak, tutaj uzupełnijmy sobie straty. Yy, co tu słychać? Chyba już więcej nie będę w stanie zrobić z punktu widzenia gospodarczego w tej turze. Mm, co tu się dzieje? Dobra, to już zostało zażegnane. Yy, Okej, okej. Tutaj na razie nie będziemy w to inwestować. Myślę, że to nie ma sensu za bardzo. Yy, tu jeszcze są te niedobitki yy, hiszpańskiej armii. Trzeba by się było z nimi uporać. Tu kopalnia powstała. Bardzo miło. Dobra, zakończmy turę. Zobaczymy, co tu będzie się działo dalej.
I await unseen by.
Okej. Teraz nasi indiańscy sprzymierzeńcy, a więc plemiona Chirokezów, Huroni. Zobaczymy. Ten tu gościu cały czas mi mm, się pampenta. To mi nie za bardzo pasuje. E, dobra. Egzekutowano agenta. Ale szamana tym razem. To jest szaman. No i myślę sobie, że szamana wyśle, wyślimy sobie do... Gdzie by wysłać szamana? Dobre pytanie. E, co to jest? Mm, Quebec. To jest nowe państwo? Świeżo powstałe.
Sojusz zerwany, Francja, Hiszpania. Sojusz zerwany, Francja, Niderlandy. Yy... O, powstaje nowy naród, Quebec. Yy, dobra, nawiążmy może z nimi jakieś yy, stosunki dyplomatyczne. O, tutaj z Francją moglibyśmy troszkę pohandlować. Yy, Francuzi tutaj są. A, czyli Francja walczy... Właśnie, pokażcie mi, co tu Francja ma. Sojusz z Hiszpanią w trakcie wojny z Chirokezami są, a Niderlandy nic. E, dobra. E, zaproponujmy umowę handlową. Oczywiście przyjęli jak najbardziej. Zobaczmy sobie Niderlandy. Także, okej. A więc mamy tutaj umowę handlową. Z Quebeciem niestety nie możemy handlować. Okej. Na razie wygląda to dosyć zacnie, przynajmniej ja nie narzekam. Mm. Dobra, jednego z naszych szamanów, mianowicie tego stąd, yy, można byłoby wysłać właśnie do Quebecu, aby tutaj troszkę yy, ponawracał
My path goes I rest with the bear and the wolf.
yy, oczywiście na animizm. Może to coś da, może to nic nie da, zobaczymy. Yy, wojna plemiona Chirokezów Francja. Yy, dobra, co tutaj słychać? To możemy oczywiście rozbudować. To także rozbudujmy jak najbardziej. Spoko. Spoko oko. E, tutaj nam się staty uzupełniają. No i myślę sobie, że tego na razie nie rozbudowujemy. Tutaj się kręcą Francu- hiszpańskie oddziały. A więc szybko by mi to splądrowali, by splądrowali, by, by, byłyby to pieniądze wyrzucone w błoto. Mm, Okej, to sobie możemy rozbudować. Warsztat rusznikarski. Okej, no i myślę sobie, że... O, tutaj na przykład, albo nie, nie tutaj. Yy, gdzie? Okej, tu, chociaż tutaj też się jeszcze wszystko rozbudowuje. W takim razie tutaj postawmy kilka oddziałów, które będą pełnić funkcję, yy, pełnić funkcję garnizonu w Nowej Hiszpanii. Dobra. Dobra, myślę, że na razie tyle. To powinno chyba starczyć. No i słuchajcie, myślę, że powoli będziemy kończyć ten odcinek. Mieliśmy fajną bitwę z powstańcami meksykańskimi. Troszkę zmian na, z punktu widzenia geopolitycznego, a więc doszło do kilku nowych wojen. Tutaj, jak widać, Francuzi zajęli Panamę. Nie wiem w jaki sposób, prawdopodobnie w stosunku jakichś rozmów dyplomatycznych, ponieważ z tego co wiem, Francja i Hiszpania nie są w stanie wojny, a Panama była, yy, była hiszpańska. Dobra, no cóż, yy, będziemy powoli kończyć. Ja was oczywiście zachęcam do komentowania, do subskrybowania oraz do oceniania moich filmów. Yy, a tymczasem ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia. Na razie, cześć i czołem. Ciao, do następnego.